Radio Polonia, Polonia Wiedeń.
Witamy serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Polonia Wiedeń przy współpracy z Radiem Orange. Dzisiaj jak zwykle dla Was Marek T V, a moim gościem jest Sylwia Sarnowska i jej...
Witam.
Tak, witamy Cię serdecznie, Sylwia, i przechodzimy od razu do tego, co się wydarzyło w ostatnim tygodniu.
Witam Was wszystkich serdecznie, więc teraz w sobotę mieliśmy dziewiątą Wigilię dla osób bezdomnych w trudnej sytuacji życiowej.
I przybywa na nią coraz więcej osób, bo z tego co widzę, to trend jest, że coraz więcej ludzi czuje się albo i jest samotny.
Tak, to prawda. Zaczęliśmy dziewięć lat temu, było pięćdziesiąt osób. Teraz jest sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, no wczoraj było przypuszcz-, koło, po karteczkach, które rozdawałyśmy, było około sto sześćdziesiąt osób. To są tak, tak jak mówisz, osoby samotne, które chcą spędzić chwilę z jakąś drugą osobą, a również osoby bezdomne, nie? Bo niestety ten, to tak samo dotyka coraz więcej osób w Wiedniu.
I Sylwia, to nie jest twoje pierwsze, że tak powiem, wydarzenie, które żeś zorganizowała, tylko to już jest kolejne. Czy możesz opowiedzieć o starcie, kiedy zaczynałaś, wtedy chyba jeszcze sama, a dzisiaj już z ekipą, jak to nazywasz, chłopców i dziewcząt, ale opowiedz o tym też z twojego punktu widzenia.
Tak, to prawda. dziewięć lat temu był, gdzie pewna dziewczyna dała na Facebooku posta, że chciałaby zrobić Wigilię dla osób bezdomnych. Konkretnie to chodziło dokładnie o osoby bezdomne. Nie wiem, dlaczego mi akurat w tym momencie tak bardzo tykło serce i mówię, napisałam do niej i napisałam już do naszego księdza, powiedziałam, że tam jest sala i ksiądz bez, bez wahania powiedział, a kurczę, fajny pomysł, nie? I tak się zaczęło. Wtedy z Anią, Anią, ona, Ania na, miała na imię, to zorganizowałyśmy to tak naprawdę z ludźmi z Facebooka. Było teraz powstała grupa, bo coraz więcej osób, Ania odeszła, bo już następnych Wigilii nie chciała organizować, a ja zostałam i przyszło do mnie coraz i tak dokładnie, pociągłam to dalej, coraz więcej osób do mnie dołączyło i stworzyła się grupa.
I pociągnęłaś to dalej.
Grupa, która, jak to mówi, jak to mówię, nie działa, no tak się nazwaliśmy, Wigilijne dziewczyny i chłopcy. Dlaczego tak? Bo powiem szczerze, że myśleliśmy nad nazwą, a ktoś, ktoś nawet z boku, ktoś, kto tu nas zna już tam od parę lat, mówi tak, no ale wy już macie nazwę, po co wy szukacie nazwy? Przecież wy jesteście wigilijne. Wigilijne dziewczyny, nie? No, a że na początku było wigilijne dziewczyny, a chłopcy się zbuntowali, a czemu nie chłopcy? Więc powstało <laughs> wigilijne chłopcy i dziewczyny.
I właśnie teraz przejdziemy, drodzy słuchacze, do tych wigilijnych dziewczyn i chłopców. Kto kryje się za tą nazwą?
Za tą nazwą kryją się moi przyjaciele tak naprawdę, bo to są, to są dwa małżeństwo, jest, dwa małżeństwa, jest, jest Asia z Piotrkiem, jest Patrycja z, z Jarkiem, no i no, my dziewczyny, no bo większość jest dziewczyn, ale jest, i są, jest też Tomek, jest też w tym momencie Robert dołączył, jest, no są też chłopcy i dziewczyny, takie tacy po prostu, tak jak ja, no sami, no sami, nie można powiedzieć sami, no, ale to bez, bez drugiej połówki.
Pozwolisz, pozwolisz, że pozdrowię tutaj Kaję Udałę, ponieważ na pewno też przyczyniła się do tego i była razem z wami, a ja pamiętam jeszcze rok, właśnie, a ja pamiętam rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, czyli w momencie, kiedy była pandemia i właściwie wtedy Kaja no, podarowała moim koleżankom i kolegom taki swój wypiek, który im oczywiście bardzo dobrze smakował i myślę, że te wypieki też teraz e, robi i na pewno, tak jak już powiedziałaś, bierze aktywny udział też w tych waszych przygotowaniach.
I znaczy jest cały czas. A akurat co do Kai, to powiem, że Kaja jest od pierwszej Wigilii naszej, bo Kaja jako pierwsza osoba dziewięć lat temu odezwała się do mnie na Facebooku, że chce pomóc. I to jest jako pierwsza osoba, zawsze przygotowywała coś na Wigilię, a od dwóch lat uczestniczy już jako personalnie na Wigilii. Tak, oczywiście, bo w tym momencie to się trochę tak przerodziło w większe akcje, bo to nie tylko już sponsorzy, ale tak samo i my staramy się w jakiś sposób zdobyć pieniądz, pieniążki na te nasze akcje. Nie chcemy być po prostu bierni. I Kaja oczywiście swoimi wypiekami nas wspiera. Robimy licytacje, dziewczyny, uczestniczymy w tych licytacjach, więc różne rzeczy dajemy na te nasze grup, na tą naszą grupę i staramy się jakieś zdobyć jakieś pieniążki. I oczywiście Kai wypieki są, jak to się mówi, no, jak to się mówi, <laughs> najlepsze, bo, bo ona jest po prostu super.
Syl- Sylwia, ciebie, czy ciebie i twoich przyjaciół oczywiście można też zaprosić na różnego rodzaju imprezy, bo wiem, że staracie się pozyskać fundusze. Byliście u Jacka Rozmiarka, byliście na innym wydarzeniu u Beaty Walaszek. Wspieracie te wydarzenia i przez to pozyskujecie też możliwości właśnie sfinansowania tych potrzeb, które się rodzą przy takim właśnie wydarzeniu jak ostatnia sobota.
Dokładnie. Tak, Marku, dlatego zapraszamy ludzi, którzy chcą, jak potrzebują, potrzebują jakieś, jeżeli mają jakieś większe imprezy, coś organizują, potrzebują cateringu, my bardzo chętnie weźmiemy w tym udział. Oczywiście I bo to jest naszym zamiarem, żeby zdobyć fundusze na nasze, nasze akcje po prostu, no bo tak jak mówię, nie możemy zawsze wymagać od, od ludzi, musimy sobie najpierw wymagać od siebie, a później prosić ludzi, więc tak stwierdziliśmy, że będziemy się starać po prostu sami zdobyć fundusze, a możemy zdobyć to na naszej grupie jako lit-, robiąc licytację, ewentualnie zrobić jakieś cateringi. I to jest dla nas takim głównym celem w tym roku przyszłym.
No właśnie, zanim przejdziemy do roku dwa tysiące dwudziestego piątego i tego, co planujecie, pozostańmy jeszcze przy tych osobach, które was wsparły, czyli przy tych patronach, sponsorach, a jest ich trochę. Jeżeli dasz radę, wymień ich, tak żeby ich tutaj uhonorować, a może na następny rok także pozyskać jakichś nowych partnerów, sponsorów czy patronów.
Tak, to prawda, teraz było tych ludzi troszeczkę. Tak jak zawsze co roku mamy sponsorów, którzy nas, nas wspierają i jest, jest z roku na, na rok coraz więcej. I teraz bardzo chcielibyśmy podziękować, jak zawsze, Łukaszowi Kornaś z siostrą, którzy przyrządzali dla nas rybkę, dokładnie sandacze w tym roku, a ich sponsorem był Ace Halken S T T. Nie wiem, czy to dobrze wymieniłam, ale mam nadzieję. Firma Mars, która nas oficjalnie wsparła w tym roku. Ambasada Polska, która po raz pierwszy od dziewięciu lat też nas wsparła. Później Sus, Paweł, Sus pięćset minutę, nie wiem teraz dokładnie, jak to, jak to się nazywa, bo nie mam to zapisane.
piętnaście słodkich minut, czy dokładnie?
Dokładnie, piętnaście złotych, słodki, dokładnie.
Nasi rodacy znają ten obiekt, tą kawiarnię Pawła, tak.
Tak, tak, Pawła znamy. No, dokładnie. Cuden Drei Haken, to też jest restauracja w pierwszym Bezirku, która też nas wsparła. Wsparł nas Grosik, yy, wsparła nas Biedronka, yy, wsparła nas restauracja Rosenthal. Także to są tacy główni sponsorzy. No i Beata właśnie z górskich, z tego stowarzyszenia yy, górskich opowieści.
Opowieści, tak, pozdrawiamy Beatę Walaszek serdecznie.
No tak, tak, to było super, super wydarzenie. Naprawdę to było tak miłe, miłe wydarzenie właśnie w tym roku, co nas spotkało i pozdrawiamy Beatkę.
No i tutaj przejdziemy do Twoich planów, do Waszych planów w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Tak, no pierwszym planem, tak jak, tak jak, no, jak myślicie, jest na pewno Wielkanoc, no bo to jak już zaczęło się od Wigilii, teraz jest, była później Wielkanoc i tą pierwszym planem jest Wielkanoc, ale takim głównym naszym Przedsięwzięciem w tym roku następnym będzie zorganizowanie dla domu dziecka tam, gdzie byliśmy teraz, u dziewczynek z Lubania. Chcielibyśmy ich po prostu wziąć do Energylandii, do Zatora. I na to będziemy zbierać fundusze i na to będziemy po prostu pracować. Od już od nowego roku będziemy się starać zdobyć fundusze na to, żeby te dziewczynki tam wziąć, żeby im zapewnić lokum, spanie, no i wiadomo, jedzenie, bo to jest taki punkt nasz. No takie, takie, takie dwa punkty, które na razie mamy w planie. A co życie przyniesie, to zobaczymy.
Będzie dobrze, Sylwia, e, wiem, że będzie dobrze, ale jeszcze jedna rzecz, która mi się teraz nasunęła do głowy. E, organizowaliście też pomoc dla powodzian. No, było to w pewnym okresie bardzo e, wielkim hasłem, wszyscy chcieli pomagać, ale wy żeście też tutaj swoją cegiełkę do tego wszystkiego dołożyli.
Słuchaj, Marku, pomoc dla powodzian to była taka, był taki pierwszy wow z Wiednia, jak się zaczęła ta tragedia i wszyscy chcieli pomagać naraz i to był taki pierwszy moment, a ja powiedziałam do naszej, mojej grupy, powiedziałam, słuchajcie, stop, poczekajcie, niech to ocichnie, niech to po prostu, niech ta pierwsza pomoc pójdzie, bo to jest takie wielkie wow. My zaczniemy pomagać, jak to wow opadnie, bo jak wiemy, bo pomoc dla powodzian trwa i będzie trwać, bo to nie jest dzień, dwa, miesiąc, dwa. Więc zaczęliśmy pomoc, jak ta, te pierwsze wow opadło. Nasza pomoc polegała dokładnie na tym, żeby dotrzeć do rodzin, bezpośrednich rodzin. Więc nawiązałyśmy kontakty z dwoma osobami, dokładnie z panią Moniką i z panią Gabi. I to były akurat osoby, które od nas z Wiednia były takie polecone i tam z nimi współpracowaliśmy. Wszystkie paczki, które od nas szły, wszystkie meble, cokolwiek od nas szło, trafiało bezpośrednio do rodzin. Te rodziny bezpośrednio zaraz po transporcie, jak dotarły, to odbierały. Więc to nie było gdzieś tam przekazywane, nikt nie wiedział, co się dzieje. I mamy to udokumentowane. Jeszcze na ten temat będzie oczywiście jeszcze post, bo to ta pomoc cały czas trwa. Chociaż już taka, jak to się mówi, bardziej z tyłu, przez te inne akcje, ale mówię, to cały czas trwa i tak jak mówię, to było dokładnie, per, y, dokładnie było do tych samych, do tych y, konkretnych rodzin. Robiłyśmy też paczki dla seniorów, do domu starców, więc no, po prostu to było, to, to jeszcze, tak jak mówię, cały czas trwa.
Sylwia,
Tylko teraz już tego nie słychać, no bo wiadomo, pewne rzeczy ucichną, o nich nie słychać, ale my dalej coś robimy.
Sylwia, masz ogromne serce, pomocne serce, ale e, Chciałbym tutaj podziękować w imieniu wszystkich słuchaczy i wszystkich widzów Marek T V, a także Radia Polonia Wiedeń, Tobie i praktycznie całej twojej ekipie, wszystkim chłopakom, wszystkim dziewczynom, bo widać to też w internecie, widać to na stronach Facebooka, co robicie, gdzie można ciebie znaleźć, gdzie można z tobą nawiązać kontakt, jeżeli ktoś by był zainteresowany was wesprzeć.
Y, oczywiście nasza stronka na Facebooku jest Wigilijne Dziewczyny i Chłopcy. Tam nas widać, tam widać, co robimy. Do tej stronki oczywiście, do tej, do tej grupy zapraszamy, bo tam na bieżąco informujemy o naszych, naszych akcjach.
A ja tylko dodam tyle, drodzy słuchacze, że Marek T V na pewno będzie Sylwię wspierać, będzie promować jej aktywność, a także wszystkich chłopaków i dziewczyn, bo warto pomagać. Sylwia, jeszcze raz Tobie serdecznie dziękuję. Dzisiejszym gościem naszej audycji, naszej rozmowy była Sylwia Sarnowska. Opowiadała o Wigilii, opowiadała o swoich przyjaciołach, przyjacielach i przyjaciółkach, ale także o tym, co planuje w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Serdecznie Tobie dziękuję, życzę Wam wszystkim zdrowia, no i do następnego razu.
No i wszystkim życzę zdrowych, spokojnych, błogosławionych świąt, bo takie, no, żeby wszyscy byli zdrowi i no, żebyśmy się spotkali i mogli dalej wspólnie pomagać w następnym roku. <laughs> Wszystkiego dobrego.
I tym pozytywnym zdaniem Sylwii Sarnowskiej powiem tylko tyle. Zostańcie zdrowi i do następnego razu, jak zawsze dla Was Marek T V.
Radio Polonia, Polonia Wiedeń. Radio Polonia Wiedeń.